Cześć, siema, już jesteśmy z powrotem. Kręcimy dalej. No. Także, a ty <clears throat> wchodziłeś do tej jaskini, czy nie?
No nie.
Dobra, to weźmy to jakoś zabezpiecz, żeby nic z niej nie wylazło. Jestem ciekawy, w którym to miejscu.
Mam blisko nas.
Oj, muszę teraz jakoś ciekawie, inteligentnie przejść, żeby nie spaść do lawy.
Masz lawę. Masz wiaderko przy sobie?
Nie. Ale mogę chyba...
A masz
Mam żelazo. Mogę zrobić.
weź, to jest potrzebne.
Dobra, to wezmę...
Tak myślę, żeby po suficie
Ha, to jest dobry pomysł.
ze szkła i tam później lawę na tym szkle. Moim zdaniem zajebiste.
Dobra, to dam ci 3 wiadra z lawą, starczy.
Tak.
Potem się najwyżej wróci.
Troszeczkę.
No na pewno będzie gdzieś zejście. Tylko że wiesz, żeby to puścić po suficie, przyda się też
Szkło tylko.
szkło, no szkło. Tylko że niestety nie szkło szyby, tylko szkło.
Szkło, szkło.
Szkło, szkło, no. Pół kwadrat, znaczy tfu, sześcian.
No.
No dawaj, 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 dawaj. O, idealnie jesteśmy. I co mamy tu? Redstone. I właściwie tyle. I teraz zablokujemy przepływ lawy.
Wziąłeś?
Co?
Redstone'a.
No trzeba wziąć, zaraz biorę.
Poczekaj.
Weźmiemy jeszcze żelazo. Nie żelazo, tylko złoto. Co ja mówię? Złota w ogóle teraz zebrałem 21, a my chyba jeszcze coś tam mamy, nie? Czy nie?
Chyba z 4, 5, 5 chyba.
A. I wszystko ja zebrałem.
Burżuj nie ma.
My mamy redstone na 30. No właściwie to za każdym razem za dużo tam redstone'a się chyba nie zużywa. Ewentualnie na co? Na mapę albo na zegarek chyba?
No możemy porobić tutaj. Ja mogę zrobić kilka mechanizmów. Możemy zrobić też pułapki na <laughs> potwory.
No tak.
Czy jakieś wejścia, czy coś.
Mhm.
Dużo pomysłów mogę zrobić. <laughs> Zrealizować. Dobrze.
Okej.
Co my tu nic nie ma. Wracam.
Czy już wracasz?
I mam prawie 30 poziom. Nie, tylko wracam do tamtego miejsca, gdzie byłem wcześniej.
Okej.
O, tutaj też jest lawa. Dobra, no to wrócę się. I żelazo, patrzcie państwo. <clears throat>
Pada deszcz, pada deszcz.
Nie pnie grunt, żeby lagów nie było. Oj, aż u mnie słychać.
No, u mnie też tu jest burza.
Masakrycznie. Strasznie grzmi.
O!
Co?
Myślałem, że mnie ten piorun walnął.
No, byłoby kiepsko.
Ciekawe, czy jeszcze jest to, że jak creepera walnie piorun, czy on się gdzieś creepera na elektryzowanego?
Nie. A co?
Jak właśnie weszła burza, to pamiętam, oglądałem filmiki, to było dawno temu, jak piorun walnął w creepera i zaczął się tak, był naelektryzowany i 5 razy chyba mocniej wybuchał.
No. I 5 razy mocniejszy był.
No 5 albo nawet 10.
No to nieźle.
To mini bomba.
Dobra. Nie mam miejsca za bardzo. Dobra, czego nie potrzebuję? Tego nie potrzebuję. Tego nie potrzebuję. Patyki mam.
A postaraj się być może u nas w domu, tak, na koniec odcinka, nie?
Będę. Szkoda, że dalej nie ma diamentów. Słyszę, jak grzmi, a jestem pod ziemią, super. Sprawdzę jeszcze okoliczne jaskinie i wracam.
Okej.
Uuu, szkielet. Yo, motherfucker. Oj, spalił się, jak mi przykro. Żebym ja teraz się nie spalił. Pyk, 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 pyk. Żelazo wpada. Bogato na bogato.
O, w dupę.
Co?
Poczekaj.
Ojej.
Zombie.
Zombie, teraz spadł do lawy, to było przerąbane.
A tobie polecam zrobić sobie zbroję.
Tak.
Nic tu nie ma.
Przypomniało mi się.
No mamy trochę tego żelaza. No ja tu mam 50 jeszcze przy sobie.
Jeszcze tu mamy te wejście.
<gasps> Ale bym się teraz pieprzył. Uuu. Strasznie bym się pieprzył. Nic tu nie ma, tylko żelazo wezmę. Wezmę.
Wstaje czy zachodzi?
Nie wiem, prędzej wstaję.
Mam nadzieję. U mnie to wyrąbiście wygląda. Z jednej strony wstaje słońce, a z drugiej napieprza piorunami.
To fajnie. Szkoda, że teraz jestem na dole. Zaraz się wynoszę, tylko jeszcze zbiorę trochę żelaza.
Jezu, jak to wygląda.
I... O, stary!
Co?
Mam diament.
Jeden.
Tylko jest w lawie. Na razie widzę jeden. Muszę go jakoś...
Dajesz, idź po niego.
Mam go, tylko chodzi o to, że...
Ostrożnie.
Jest w lawie.
Jak? Jaki jest w lawie?
Jest w lawie. Po prostu nie wiem, czy jak go rozwalę, czy pod nim jest lawa, czy kamień.
No to podkop się pod niego. Nie niszcząc diamentów.
Tak dziwnie się...
Że zobacz, co jest pod nim.
Mam takie dziwne wrażenie, że pod nim...
No przyda nam się ten jeden diament.
Jakby cię tu zrobić? Woda? Tak, wiadro z wodą. Genialne.
No właśnie.
<clears throat> Skąd ja wezmę wodę?
Mhm.
Przygoda życia. O, dobra, chyba wiem, już. Kurde molu. Chodź tu, bydlaku. Zrobimy mu coś takiego. Spadać.
Pięknie. Myliłeś się. Słońce sobie zachodziło pięknie.
<laughs>
Przynajmniej nie napieprzaj grzmotami.
Dobra. A, dobra, podkopałem go. Jest mój. Tak jest. Osiągnięcie zdobyte. Szkoda, że tylko jeden. Może będzie tu coś jeszcze. No dawaj, jeden diamencik. Mamy jeden. Co możemy zrobić z jednego diamentu? Łopatę.
No tak, bo do Enchant Table to trzeba mieć obsydian, tak?
No właśnie, także jesteśmy i tak w dupie. A ja sobie tak na niego wszedłem po prostu. Był na poziomie 10.
Zawsze coś.
Jeden diament, super. To trzeba wypieprzyć na cholerę mi drzwi. No tak. Ale mam tu normalnie jezioro lawy. Szkoda, że tego nie widzisz. I idę sobie teraz po co? Teraz sobie idę po złoto, po złoto, po złoto, dziwki i chwały. Nie wiem, czy mnie to nie ocenzuruje przypadkiem, no ale okej.
Nie.
4, 8, no kurde.
Gdzie jestem?
8 złota i to nie koniec. A tu jest kurde obsydian. Jakbym miał jeszcze dwa diamenty, to bym od razu bzyknął kilof i by się poszło po obsydian.
Okej.
Spójrzmy jeszcze na to jezioro.
A chleb będziemy jeść?
Pyk, pyk. A czemu nie? Jak wszystko, to wszystko.
Wszystko.
Kończy mi się cholera kilof. Ale w takim miejscu jestem, tu trzeba będzie wrócić. Na pewno. Ale jak nieczęsto w Minecrafcie myślałem, że mam diament? Nie, że widzę diament, a to się okazał lazuryt. Dobra. Co my tu mamy? Nie, za bardzo nic nie mamy. Marchew, marchew, pieprzymy sobie marchew i poszukam jeszcze trochę diaksów. Co ten bydlak walczy?
Może powoli już wracaj.
No, a jak stoimy z czasem?
No. Tak. Nie jestem pewien, czy odpalałem od początku. Ale...
Że co?
No będzie już tak z 12-10 minut.
Dobra. Wezmę jeszcze co mam tu pod ręką i się zbieram.
Jeszcze tu wrócę, bo wiem. Tam się wrócił jeszcze do lawy. No ten. Dobra, zrobię sobie małą pauzę na powrót. Nie chce mi się teraz błądzić po tych jaskiniach godzinę, więc... Znaczy no, godzinę nagrywając, więc zrobię małą pauzę i wrócę, jak będę w wiosce ZW. Dobra, widzę już chatę.
I
Tak, tak, to chata. Coś ty tu zrobił.
O, i jesteś.
O, jebłeś ogródek.
No.
Wyrąbiście, żeś to zrobił.
No więc tak, tutaj są marchewki, a to jest chlebek.
Super. Super, fajnie.
A właśnie tutaj.
Poczekaj, szkielet. Zabiję go, zabiję go, zabiję go. Okrążyłem go, ale i tak mnie walnął. No, mów.
Go deeper.
Co?
No go deeper. Chodź tu.
Co, masz trawę, czy co?
No za mną. We need to go deeper.
A, tutaj. Mhm, dobra. Coś się z tym zrobi. I ja coś z tym zrobię. Ale coś czuję, że się chyba najpierw wykopię na paszy. Tu jest węgla, koleś.
No właśnie mówię. Jak na początku zobaczyłem i a
Ja ci powiem, ja tu byłem wcześniej, ale tu była wiedźma. I było ciężko.
tu świeczek nie stawiałem.
Najpierw wiedźm w ogóle nie było. Były ich domki, ale wiedźm nie było. A potem nagle dodali wiedźmy jako normalne potworki. W sensie pojawiały się wszędzie, a nie tylko na bagnach.
No to jest chyba minus według mnie.
No tak, jak już mieli dać tylko domki, no bo one są mocniejsze. Walą tymi potionami jak powalone.
No.
Dobra, kilof mi się skończył, musisz dokończyć robotę, bo no nie mam urządzeń.
O, no tam.
Idę oddać to, co mam oddać do pieca. O, koleś, mamy problem.
No nie, mogę się tutaj no.
Napraw to.
Fuck. O, no.
Hehe, dobra, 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 dobra. Minerały. No chyba nie, do minerałów.
To jest kamień.
Czekaj, tutaj osobno. Nie, wiesz co, ja zrobię inną skrzynkę na takie sprzęty.
No to wiem. Spoko, bo ja już tam wszystko wsadzałem, żeby mieć porządek, no, tak jakby porządek. Jaku.
W skrzynce.
Dam ci wiadro z lawą do skrzynki twojej. A ja coś mam? Ja tu mam moje rzeczy, ale dobra.
No, tam już wsadzałem wszystko.
Raz, dwa. Zrobimy tak. I ja zrobię jeszcze jedną skrzynkę na minerały. W ogóle w następnym odcinku przyda się zrobić storage przed naszymi domkami, wiesz? Znaczy nie domkami, tylko siedzibami.
Bo nie kontaktowałem przez chwilę.
Co?
Nie kontaktowałem. Co mówiłeś? Przy 5 sekund.
Chwila.
<laughs>
Mówiłem. Niech będzie tu, nie spali się. Przeczy prawom fizyki, ale się nie spali. Mówiłem, że musimy zrobić storage na takie rzeczy typu jakie mamy i tyle.
Chyba. Aha. No wszystko. No po co ten?
Co?
Każdy osobno. Na przykład
No nie, no storage zrobimy jeden, nie?
i zbroje, kilofy i tak dalej.
To znaczy, wiesz co, pomyślmy.
Ale według mnie narzędzia, minerały, jedzenie i tak dalej, no... Tak dla mnie to mogło być wszystko razem.
No ja, no, ale ja.
W takim dużym storage'u.
No ja właśnie, A ja bym zrobił jeden duży storage i podzielił go na dwie części. Znaczy może nie duży i po prostu byłyby dwie raje i każdy by w tych rajach miał swoje, powiedzmy, jedzenie, minerały i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Żeby po prostu nikt nie miał wątów kto co brał i tak dalej.
Okej.
Potem wiadomo, jak seria się trochę rozrośnie, no to wtedy no, każdy będzie budował swoje. Jak to będzie wyglądać wszystko. Dobra, kamień przepalony dam tu. Kabla dam tu.
A nie robię tego, co mam robić.
Kabel wieprz.
No, swoje żywioła.
Tu, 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 tu. To jest moje, tak. Więc to damy sobie <clears throat> tutaj. Ten z tego dam tu. I wszystko ładnie, pięknie, wszyscy zadowoleni. Piec, piec, piec. Ja mam jeszcze jeden piec. Tu go dam. No i w sumie to chyba tyle. Jak tam stoimy z czasem?
No, a ten odcinek będzie trochę krótszy, ale minimalnie krótszy.
No bo to wiadomo, będzie druga część trzeciego odcinka. No w sumie jako tako w naszych siedzibach to dużo się... A nie, ty coś tu zrobiłeś, patrz.
A to tam moje małe pokoik.
No ci ten twój mały pokoik, ja już skrzynię upieprzył gnój.
No, te co żem ukradł.
No ja pierdol, pierdol.
No.
Dobra.
Fotką.
Co to jest? Czemu ja mam dziurę w ścianie, ziomuś?
No ziomuś, kopałeś tu.
Zamknij ryj.
Aby tu się nic nie zmieniło, co? No. No, po staremu.
Ja działka. W twojej głowie nie siedzę.
No spieprzaj. Kurde, nie da rady. Ty w ogóle miałeś sobie zbroję zrobić, nie? <laughs> Debil. Poszedł do wyjścia nie w tą stronę.
<laughs>
No, jak ja wyglądam? Zajebiście, zajebiście, dobra. No.
Gdzieś podpieprzył żelazo. A, tu jest.
Pieprzyłem to do jednej skrzynki, jako iż surowce miały być na razie razem.
Mhm.
Na razie. Potem i tak się dzielimy wszystkim. No tu się to wszystko ładnie wypala. Widziałeś, ile złota zebrałem?
A po co to <laughs> złoto?
No to złoto sobie wezmę, bo w sumie i tak ja zebrałem na razie złoto. A lubię takie pierdółki typu ozdoby.
Mhm.
No.
Dobrze. A to ile tego tam jest? 5.
Ciul. Tu 5 i w piecach 25 około.
Aha, no to spoczko.
Dobra, fajnie. No to cóż, chyba na ten odcinek będziemy już kończyć.
Ściągnij hełm.
No tak właśnie.
To mi mówisz.
O, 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 patrzcie, jaki mam tu.
Aha.
Dobra.
No.
No to chyba tyle, jeśli chodzi
Tak.
o to.
Trzeci odcinek będzie podzielony na dwie części i muzyczkę dodamy, żeby nie było tak cicho.
No właśnie. Poleci się coś. Ale co konkretnie, to się jeszcze przekonacie.
Tak.
No. Tyle. Na razie, cześć. Do usłyszenia.
Siemanko.